When the morning breaks, we will be out walking. We will watch the sun rise above the walls. We will ask ourselves what road to take. We will catch our hearts. You and I decide, oh, oh, where to take our journey, oh, oh, how to fly, oh, oh, love to love our turning, oh, oh, oh. You and I, take the road we take, then we improvise. When the road it breaks, there will be surprises. Live and grow with faith. Wake to see your timing. Catch your heart with mine. You and I decide, oh, oh, where to take our journey, oh, oh, how to fly, oh, oh, love to love our turning, oh, oh, oh. You and I, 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 garden grows around us. You and I, you and I, garden grows around us. You and I, you and I.
Jestem założycielem naszej szkoły mountainboardu Biboard. Naszą działalność rozpoczęliśmy w 2007 roku. Pierwszą szkołą, którą otwarliśmy, była to szkoła na Górze Żar, czyli jakieś 4 km od miejsca, w którym się aktualnie znajdujemy. Z czasem mountainboard w Polsce bardzo ewoluował od sposobu jazdy, sposobu nauki, samych desek, konstrukcji. Na pewno możemy powiedzieć, że wszystko idzie w dobrym kierunku, coraz więcej osób jest zainteresowanych jazdą na mountainboardzie.
Wszystkie nasze działania są prowadzone po to, aby mountainboard w Polsce jak najbardziej spopularyzować, żeby tak naprawdę jak najwięcej osób wiedziało, że ten sport w ogóle istnieje, ponieważ jest to nowy sport na rynku polskim. Mało kto reaguje w ogóle na hasło mountainboard. Bardzo fajnie do ludzi trafia powiedzenie snowboard latem. Wtedy osoby mogą sobie to o wiele łatwiej wyobrazić. Biboard Challenge oraz Biboard Junior Challenge były to mistrzostwa Polski we freestylu. Najlepsi polscy zawodnicy zjechali się tutaj do nas na miejsce. Okazało się, że nowi zawodnicy, którzy dopiero zaczęli jeździć też, kilka nowych talentów z ogromnym potencjałem się tutaj pojawiło.
Walczyłem do samego końca, tak jakby. Ale że się nie udało, to tam nic. Za rok spróbuję jeszcze bardziej.
Zabawa była bardzo fajna, nowi zawodnicy świetnie dawali sobie radę, wymieniali się doświadczeniem z zawodnikami, którzy już reprezentują nasz klub i nasz kraj, nawet na arenie międzynarodowej. Między innymi Krzysztof Dybczak, Kamil Gach, no, można się nimi pochwalić, naprawdę świetnie latają.
Oni byli dobrzy. Są dobrzy.
Jeśli chodzi o naukę i osoby nowe, sport jest bezpieczny, przyjemny, uczymy już 4-5-latków.
W tym roku podjęliśmy duże wyzwanie. Powstała nasza mobilna rampa, biboard Ramp, na której chłopaki muszą mieć już niezłe umiejętności, ponieważ zjazd z tej rampy to jest ponad 5 metrów, 5,5 metra. Prędkość wyjściowa to jest około 50 km na godzinę. Jedziemy prosto przed dużym pick-upem, kicker, wybicie. Chłopaki się wybijają, lecą nad Fordem. Na pace pick-upa jest wybudowane lądowanie. Chłopaki lądują, w powietrzu wykonują ewolucję. Skok na takiej rampie nie jest wcale taki prosty. W Polsce jest może 5-7 zawodników, którzy są w stanie z tego skakać.
Dzięki temu, że jeżdżę na mountainboardzie, mogę przedłużyć swój sezon zimowy. Na co dzień tutaj na stoku jestem instruktorem. Staram się w jakiś tam sposób wytłumaczyć ludziom mniej więcej, jak na tym się jeździ, na czym to polega. Uświadomić, że jest to prostsze od snowboardu, że warto na tym jeździć.
Ogólnie zabawa jest super, mamy wyciąg, mamy trampolinę, mamy bar, w którym można się napić coli.
Chcemy stworzyć osobom, które chcą uprawiać sport, niekoniecznie mają na to możliwości, szansę do tego, żeby ten sport uprawiały. Są u nas miejsca cały czas dla osób, które chciałyby rozwijać się, chciałyby na stałe zajmować się mountainboardem.